Młodzieżowi radni mają za sobą już audyty w szkołach na terenach ich gmin. Jak im poszło? Posłuchajcie sami.
Zauważyliśmy zmianę mentalności wśród uczniów, jeżeli chodzi o segregację odpadów.
Naszą najciekawszą obserwacją po przeprowadzonych audytach jest to, że społeczność szkolna jest bardzo aktywna i bardzo chętna do współpracy.
Najciekawsze obserwacje, jakie zaobserwowaliśmy, to przede wszystkim chęć uczniów i właśnie nasz sam pan dyrektor, który bardzo nam pomagał, dał nam nawet fundusze.
Marnotrawstwo żywności w szkołach, o czym my sami nie pomyśleliśmy, natomiast uczniowie zwrócili uwagę na przykład na pomysł na realizację jadłospisów przez uczniów, o czym sami nie pomyśleliśmy, a byłoby to świetne rozwiązanie właśnie problemu marnowania żywności. Zaskoczyło nas bardzo aspekty tego, że uczniowie byli w stanie zyskać informacje a propos na przykład zarządzania energią w szkole, a propos tego, jak ma się sytuacja z transportem czy z używaniem wody.
W mojej szkole na pewno postawili nowe śmietniki proekologiczne, no i myślę, że wzrosła na pewno świadomość ekologiczna wśród uczniów.
Zalecamy wprowadzić m.in. automatyczne czujniki światła, m.in. po to, żeby uczniowie nie musieli pamiętać o zapalaniu go i gaszeniu. Chcieliśmy postawić również stojak na rowery, więcej koszy na korytarzach oraz wprowadzić kartkówki w formie online, żeby po prostu nie marnować tyle papieru.
Jedną z takich szczególnych zmian będzie wprowadzenie segregacji w klasach. Między innymi będziemy mieli kosze, w każdej klasie będzie kosz, gdzie będziemy segregować.
Zalecamy w szkołach zastosowanie oświetlenia LED w celu ograniczenia zużycia energii elektrycznej.
Na pewno więcej koszy na śmieci, w sensie takich właśnie nie ogólnych, tylko takich do segregacji. Właśnie jak ostatnio byłam w moim starym liceum, zauważyłam, że było stulecie i wszystko było właśnie papierowe, drewniane, nie było w ogóle żadnego plastiku. Widziałam te kosze, widziałam te zmiany i widziałam, że naprawdę jakby się to wszystko pozmieniało.
Przede wszystkim warsztaty ekologiczne z tego, jak segregować, co segregować. Na pewno też przydadzą się nam aeratory w kranach, ale również takie prozaiczne rzeczy typu drukowanie dwustronne czy umieszczanie materiałów w chmurze.
Zmiany w szkołach po audytach to na pewno postawienie nowych śmietników proekologicznych do segregacji, no i też na pewno zwiększenie świadomości uczniów na temat ekologii.
Po audytach wprowadziliśmy do szkół segregację śmieci i uświadomiliśmy uczniów, jakie to jest ważne.
Udało nam się m.in. w jednej szkole załatwić montaż tabliczek z instrukcją segregacji postawionych przy koszach, zamontowanie aeratorów w kranach, które rozbijają cząsteczki wody i przez to mniej się jej zużywa.
Oraz przeprowadzenie właśnie godziny lekcyjnej z nauczycielami dotyczącej zasad ekologii, podstawowych zasad ekologii przez te 45 minut.
Udało nam się wprowadzić automatyczne włączniki światła do toalet, żeby uczniowie nie zapominali wyłączać tego światła, co jest bardzo ważne i oszczędne. Dodatkowo wprowadziliśmy kartkówki w formie online, by nie marnować papieru, którego niestety za dużo na razie nie mamy. Udało nam się wprowadzić kosze na śmieci z planszami, by uczniowie wiedzieli, jakie odpady do danego kosza mają wrzucać, by nie pomylili kolorów. I mamy stojki na rowery, co zmotywowało uczniów do przyjeżdżania na tych rowerach do szkoły, a nie korzystania z komunikacji miejskiej, czy też przyjeżdżania do szkoły autem z rodzicami.
Już na ten moment udało się zrealizować zmiany takie jak wprowadzanie lekcji ekologicznych podczas godzin wychowawczych, prowadzenie różnych kampanii świadomościowych w szkołach, nie tylko w formie lekcji, o których wspomniałem, ale również gazetek, gdzie miało to miejsce w szkołach podstawowych. Udało się również zachęcić szkoły do zamieszczania części notatek, części informacji dydaktycznych w chmurze, w internecie, aby zmniejszyć ilość marnowania papieru i innych pomocy dydaktycznych, które rzeczywiście masowo były w szkołach wykorzystywane.